Piotr Pogorzelski. W Nowej Europie Wschodniej.
W zeszły weekend w Moskwie na projekcję filmu Obywatel Jones Agnieszki Holland, współorganizowaną przez Instytut Polski, wdarli się do sali Stowarzyszenia Memoriał dresiarze, zwani powszechnie na wschodzie tituszkami, którzy żądali jego przerwania, krzycząc pod adresem zgromadzonych swołocze, faszyści i wynocha z Rosji. Na miejscu od razu pojawiła się telewizja NTV, a potem też policja. To wydarzenie stało się dla mnie powodem, aby porozmawiać na temat polityki historycznej Moskwy. Film opowiada bowiem o wielkim głodzie na Ukrainie, sztucznie wywołanym przez Stalina. Zapytałem pochodzącego z Petersburga politologa Igora Greckiego o to, co pokazują wydarzenia w moskiewskim memoriale.
Эта ситуация много что показывает, на мой взгляд. Во-первых, она действительно показывает, что
Ta sytuacja wiele pokazuje. Oficjalna narracja władz przeciwstawia się logice, nauce i tym faktom, które są już znane naukowcom.
официальный нарратив,
Pokazuje ona też stosunek do historii radzieckiej, która była w dużym stopniu zbudowana na kłamstwie.
тот, который исповедует правительство, он, конечно, противоречит и науке, и тому, что уже тем фактам, которые уже известны
Dla propagandy ZSRR wymyśleni bohaterowie byli ważniejsi od prawdziwych, od ludzkich cierpień, w ogóle od człowieka. To nie człowiek był w centrum radzieckiej wizji świata.
международному академическому сообществу, ну и в целом
Była szansa na zmianę światopoglądową społeczeństwa, ale ona została zmarnowana i społeczeństwo oraz elita wróciły do radzieckich podstaw.
логике. Эта ситуация также показывает некую отношение к советской истории, которая была во многом построена на лжи.
Ta sytuacja pokazuje też atmosferę strachu, która zwiększa się w Rosji każdego roku. Jeśli 10-15 lat temu doszłoby do czegoś takiego, protestowaliby intelektualiści, podpisywali listy, mówili w mediach.
Дело в том, что для советской пропаганды оно не носит столь
Jeśli teraz jest oburzenie, to nie jest ono takie mocne.
массовый характер, оно не столь сильный, не столь мощный.
Częściowo dlatego, że znani intelektualiści albo zostali uznani za zagranicznych agentów, albo wyjechali, albo stracili pracę, albo siedzą w więzieniu.
Среды российской получил статус иностранного агента, кто-то уехал из страны, кто-то потерял работу.
Atmosfera strachu rośnie.
Да, мы с вами видим, что атмосфера страха нарастает.
Pan powiedział o tym, że była szansa na przełom, na zmianę tego postrzegania historii radzieckiej. Kiedy to miało miejsce?
Это было в конце 80-х, начале 90-х годов, когда началась перестройка.
To było pod koniec lat 80., na początku lat 90., gdy zaczęła się pierestrojka.
Горбачев
Gorbaczow chciał wstrzymać zimną wojnę na pewien czas, ponieważ sytuacja gospodarcza była zła.
хотел поставить на паузу холодную войну, он хотел ее заканчивать, он понимал, что Советский Союз находится в невыгодном положении, что он проигрывает, имеет экономические проблемы.
Chciał przeprowadzić reformy, ale do tego potrzebne było wsparcie społeczeństwa. Więc zaczęły się reformy sfery mediów, pojawiło się pojęcie wolności słowa.
Он хотел несколько перестроить экономику, уменьшить расходы на военные нужды, потому что три бюджета тогда было военные нужды.
Wiele faktów o radzieckiej historii stało się znanych, na przykład zbrodnia katyńska, pakt Ribbentrop-Mołotow, brutalna pacyfikacja protestu robotniczego w Nowoczerkasku. W radzieckich podręcznikach uczono, że Związek Radziecki nigdy nie zaczynał wojny, a pod koniec lat 80.
Но для того, чтобы
ludzie się dowiedzieli, że było inaczej.
произвести вот столь масштабную реформу, ему нужно было заручиться поддержкой.
Była wojna radziecko-fińska, interwencja w Afganistanie, a tego, co się stało 17 września 1939 roku, nie da się nazwać misją pokojową.
Поддержкой населения, население потерпит, готово потерпеть. Об этом стало известно, люди стали рассуждать, обсуждать.
Это, но в начале 90-х годов окунулись в мир экономических проблем.
Ale w latach 90. ludzie ugrzęźli w kłopotach gospodarczych. Kwestia wartości odsunęła się na drugi plan.
Проблем было так много, что, как у нас в России говорят, ради колбасы люди тогда были готовы на все.
Ludzie, którzy wówczas mieli 35-50 lat, wsparli początkowo pierestrojkę, ale szybko się rozczarowali, gdy zrozumieli, jaką cenę trzeba zapłacić za 70 lat kierowniczej roli państwa w polityce, gospodarce i kulturze.
Они просто поменяли статус свою позицию. И какие-то ценностные вещи для себя отбросили. Тут нужно еще также сказать, что
W ZSRR o człowieka troszczyło się państwo.
старшее поколение, то есть люди, которые в конце 80-х было 35, 40, 45, 50, вот где-то в этом районе, они приняли и поддержали перестройку.
Ludzie kończyli studia i dostawali mieszkanie i pracę. Przedszkola, szkoły, uczelnie były za darmo. To były takie cieplarniane warunki, za które kupowano ich lojalność. Gdy system wartości się zmienił, ludzie w warunkach rynkowych byli bezradni.
А они действительно считали, что страна находится в застое, что нужно что-то делать для того, чтобы вокруг появилась жизнь.
To dobrze też pokazują sondaże. Wiosną 92 roku, kilka miesięcy po rozpadzie ZSRR, na pytanie, czy Rosji jest potrzebny status wielkiego państwa, nawet za cenę konfliktu z państwami sąsiednimi, 69% respondentów odpowiedziało, że tak.
Но очень быстро разочаровались, когда осознали, какую цену нужно заплатить за 70 лет вот
Ludzie chcieli być z czegoś dumni. To był syndrom postimperialny. My z jego powodu ciągle cierpimy.
подавляющей такой значимой руководящей роли государства и в экономике, и в политике, и в культурной жизни.
Wtedy też na arenie politycznej zaczęli pojawiać się nowi ludzie, ale nie całkiem nowi jak w Polsce. Demokraci lat 90. to wczorajsi działacze młodzieżówki komunistycznej i komuniści, którzy wraz z trendem demokratyzacji i wolnego rynku w Europie zdecydowali się na takie same kroki.
В Советском Союзе о человеке заботилось государство. Молодые люди заканчивали университет, высшее учебное заведение, получали квартиру.
To byli populiści, a nie demokraci. Teraz zmieniła się atmosfera, mamy kult funkcjonariuszy resortów siłowych.
И не нужно было думать, где искать работу. Государство все это предоставляло.
Ich prestiż państwo świadomie buduje i w zasadzie można powiedzieć, że są trzy słupy współczesnej Rosji: strach, dolary z ropy i gazu oraz biurokracja.
Детские сады, школы. Первое – это страх. Да? Второе – это нефтедоллары. Третье – это вот бюрократия.
Pan tutaj wymienił wśród tych punktów, o których zaczęto mówić w czasie pierestrojki, między innymi wydarzenia w Nowoczerkasku. No całkiem niedawno był film rosyjski na ten temat. Znaczy nie wiem, czy tak można mówić, dlaczego dopuszczono do tego rodzaju obrazu nakręcenia. Jeżeli ja się nie mylę, on był wsparty przez Fundusz Kinematografii Rosyjskiej.
Во-первых, нужно обратить внимание на то, кто был режиссером. Да, мы здесь с вами сказали, что Кончаловский — это фигура исключительная.
Po pierwsze, trzeba wziąć pod uwagę, że reżyserował go Andrzej Konczałowski. To wyjątkowa osoba. Po drugie, ten obraz nie był reklamowany w telewizji.
Во-вторых, мы не видели с вами вот в российском телевидении какой-то, но по большому счету
Ministerstwo Kultury chciało pokazać, że wspiera nie tylko propagandowe obrazy, ale też inne punkty widzenia na historię. Ale najważniejsze jest to, że to nie było kino dla mas.
вот кино это делалось не для массового зрителя.
Dla masowego widza są bardziej te filmy, gdzie właśnie ci NKWD-ziści, milicjanci są bohaterami.
Ну, в принципе, да, но сейчас не столько, сейчас очень все милитаризовано, то есть не только НКВД, но и в целом военные.
W zasadzie tak, ale nie tylko oni. Teraz wszystko jest bardzo zmilitaryzowane. Bohaterami są na przykład wojskowi. Wspierane są te mity, które powstały w ZSRR.
Что характерно, поддерживаются и распространяются те мифы, которые были созданы в советское время.
Adresatem tej produkcji jest starsze pokolenie, które urodziło się w latach 50. i na początku 60. Na przykład film o legendarnych panfiłowcach broniących Moskwy, który ma mało wspólnego z rzeczywistością historyczną, ale o tym mówiono w niektórych mediach do audytorium 150-200 tysięcy osób, a film wsparty przez Ministerstwo Kultury obejrzały miliony, czyli jest nierówna walka.
Это, в принципе, означает, что адресатом, да, потенциальным потребителем этой продукции является именно старшее поколение, то есть те, кто родились в 50-е, начало 60-х годов.
Państwo kieruje swoje wysiłki nie na to, żeby odkryć prawdę, poznać nowe fakty o kraju i społeczeństwie, a raczej na to, żeby umocnić radzieckie podejście do historii.
Так вот здесь можно вспомнить про фильм о панфиловцах, да, который был поддержан лично Мединским, да, то есть он как раз
To dobrze koreluje z politycznym systemem, bo obecne elity, w tym Putin, nie są bohaterami dla młodego pokolenia. On przejdzie do historii Rosji jako przedstawiciel powojennego pokolenia, które nie przystosowało się do zmian, które poczuło się niepewnie na początku lat 90.
против вот этой вот концепции о 27 панфиловцах выступил, направлена на то, чтобы, в общем-то, утвердить, вот поэксплуатировать эту ностальгию по Советскому Союзу.
Putin wykorzystuje strach i fobię tego pokolenia. Ta produkcja filmowa ma na celu wykorzystywanie tej nostalgii za ZSRR. Odejdźmy trochę od kina, bo mamy kwestie historyczne, o których pan wspomniał. Jedną z tych kwestii jest na przykład kwestia Katynia. Do nas czasem docierają informacje o różnych artykułach, które się ukazują w rosyjskiej prasie, które właśnie mówią o tym, że no może to tak nie do końca były władze radzieckie, za to odpowiadały, za to może odpowiadali bardziej Niemcy, ale z drugiej strony ta linia władz jest właściwie cały czas taka sama, tak jakby władze się nie wypierają tego, że za to odpowiadają władze radzieckie. Czy te publikacje w różnej prasie to są takiego rodzaju jakieś balony próbne, czy one mają, jaką one rolę grają w stosunkach z Polską? Czy może one nie są do nas skierowane, tylko do odbiorcy rosyjskiego?
Здесь линия российского нарратива, она следующая.
Linia rosyjskiej narracji jest taka.
То Катынское преступление было совершено не советским государством,
Zbrodnia katyńska została popełniona nie przez państwo radzieckie, nie można go o to oskarżać, a przez konkretnych ludzi, kierownictwo NKWD. Tak, była taka wola polityczna, ale jest to traktowane w ramach kodeksu karnego ZSRR, stąd nie ma żadnych podstaw, żeby zajmować się tą sprawą, na przykład na poziomie Głównej Prokuratury Wojskowej.
нельзя его в этом обвинять, а было совершено определенными людьми, руководством советских спецслужб НКВД.
Druga część narracji polega na tym, że kierownictwo radzieckie pod koniec lat 80., a potem rosyjskie potępiło tę zbrodnię.
И да, была на это политическая воля, но трактуют это в рамках Уголовного кодекса Советского Союза.
Robić tego jeszcze raz nie ma żadnego sensu. Bardzo boleśnie Kreml reaguje na pytania dotyczące tego, kiedy Rosja, jako następczyni ZSRR, przeprosi.
А срок давности по таким преступлениям 5 лет. Следовательно,
Stanowisko władz jest stałe, żadnych przeprosin nie będzie.
нет никакого основания для того, чтобы заниматься этим делом на уровне главной военной прокуратуры.
Kreml obawia się pozwów, próśb o zadośćuczynienie finansowe. A jeśli polskie rodziny ofiar Katynia je otrzymają, to można sobie wyobrazić, jaka będzie fala pozwów od Rosjan i obywateli innych byłych republik radzieckich.
Второй момент, вторая часть этого нарратива, но и в отношении собственных граждан, как по национальному, так и по социальному признаку.
Przecież Katyń to stosunkowo mały epizod kolosalnego terroru skierowanego nie tylko wobec obcokrajowców, ale własnych obywateli.
Страшные преступления такие творились. У нас вся страна пойдет в суды, и государство просто обанкротится.
Przecież to były straszne zbrodnie. Cały kraj pójdzie do sądów i państwo zbankrutuje.
То есть аргументация вот как бы зачастую она вот такая. То есть мы не будем извиняться и точка.
No właśnie, a te artykuły, które są publikowane, gdzie jest właściwie negacja tej roli radzieckiej.
Вообще, да, это существует, причем существует на уровне официальном.
Taka narracja istnieje, przy czym na poziomie oficjalnym.
Я это слышу постоянно.
Słyszę to cały czas, że to nie ZSRR, a Niemcy.
Мол, это не Советский Союз, это немцы.
Powtarzane są kłamliwe argumenty, że kule i pistolety były niemieckie, że strzelano to tak, jak robili Niemcy.
И вообще, значит, вот повторяются вот эти все абсолютно ложные, лживые аргументы о том, что, дескать, пули были производства немецкие, пистолеты, что делалось это так же, как
To można usłyszeć od ludzi starszego pokolenia, dla których ZSRR i radziecka realność była czymś lepszym. Mnie dziwi tylko to, jak wracając do radzieckiego systemu moralności, można patrzeć w przyszłość.
делали немецкие спецслужбы, расстреливали своих арестантов.
Zadawałem sobie to pytanie wielokrotnie, a później wracałem z konferencji z Polski z byłym rosyjskim wiceministrem.
Это действительно есть, но это, опять-таки, звучит от представителей, что Союз и советская реальность была чем-то лучшим.
On mi powiedział, że pisze książkę o Stalinie. Zapytałem, w jakim duchu ją pisze, bo przecież on popełnił wiele zbrodni.
Да.
Za jego rządów zmniejszyła się liczebność mieszkańców ZSRR.
Здесь меня лично удивляет то, что, возвращаясь в советскую
Nie tylko była wojna, ale też sztuczny głód, deportacje, represje.
On mi odpowiedział, że w książce chwali Stalina, bo był wtedy porządek i stabilność.
Систему морально-нравственных координат и
Ale później powiedział najważniejsze.
первым секретарем горкома, его отец не стал бы работать в госплане, а он бы не стал заместителем министра.
Gdyby nie Stalin, jego dziadek nie zostałby pierwszym sekretarzem Komitetu Miejskiego, a jego ojciec by nie pracował w radzieckim Komitecie Planowania, a on nie byłby wiceministrem.
То есть эти чистки, они убирали старую элиту, поднимали СМИ людей, которые находятся у власти сейчас.
Przy czym jego dzieci mieszkają za granicą, a on tu pisze książkę o dobrym Stalinie.
Причем его дети живут за границей. А он пишет, да, а он здесь пишет книгу о Сталине.
Na Zapadzie. A na ile ta polityka historyczna jest istotna w stosunkach Rosji z Polską, z rosyjskiej perspektywy? Czy ona jest wykorzystywana tylko instrumentalnie, czy ona naprawdę jest bardzo istotna? Weźmy kwestię pomników żołnierzy radzieckich na terytorium Polski, kiedy Moskwa protestuje. Czy to naprawdę boli, czy to jest po to, żeby trochę przycisnąć jednak tę Polskę?
Нет, я думаю, что вот если вы вспомните, первые памятники советские, да, они демонтировались еще до распада Советского Союза.
Pierwsze pomniki radzieckie były demontowane jeszcze do rozpadu ZSRR, na przykład pomnik marszałka Koniewa w Krakowie, który stał kilka lat, a na początku 1991 roku go demontowano.
Можно вспомнить памятник Коневу в Кракове.
Robiły to radzieckie wojska inżynieryjne.
Он простоял, по-моему, даже пары лет не было, чтобы он простоял.
Było niezadowolenie ze strony niektórych przedstawicieli władz radzieckich, ale nie było nagonki na Polskę w mediach.
Его демонтировали уже конец демонтажа в 91 году в начале.
Były oficjalne noty, ale w mediach nie mówiono, że w Polsce żyją rusofobi i faszyści.
И занимались этим советские инженерные войска по решению городского совета.
Świadczy to o tym, że ta kwestia jest wykorzystywana wyłącznie instrumentalnie. Nie można zresztą porównać radzieckich elit i obecnych rosyjskich.
И я вам скажу так, что тогда, несмотря на то, что да, было определенное негодование со стороны некоторых представителей советского правительства, но вот такой шумихи в СМИ не было.
Dzisiejsze są o wiele bardziej cyniczne. Znaczna część elit radzieckich wierzyła w budowę komunizmu, że każdy będzie miał mieszkanie, samochód i wszystko będzie bezpłatne. Po rozpadzie ZSRR wielu z nich, na przykład Gorbaczow, nie miało wielkiego majątku. A teraz proszę popatrzeć na dzisiejszą elitę, od razu widać różnicę.
То есть официальные ноты приходили в адрес Польши, но в СМИ не говорили, что в Польше живут там, среди
Dla niej wszystkie kwestie historyczne związane z radziecką narracją są instrumentem kapitalizacji fobii, strachów i traum, które po dziś dzień ma starsze pokolenie, które się rodziło, wyrosło i sformowało w czasach ZSRR.
у старшего поколения, того поколения, которое родилось, выросло и сформировалось в советское время.
Czyli ja rozumiem, że jakby to jest skierowane bardziej na rosyjski rynek wewnętrzny niż na rynek...
Да.
Dobrze, a czy w ogóle jest jakiś pomysł w Moskwie, żeby może jednak poprawić stosunki z Polską, czy to jest w ogóle abstrakcja?
Ну, скажем так, вот периодически появляются какие-то
Mamy od czasu do czasu takie wydarzenia, jak na przykład spotkanie ministrów spraw zagranicznych Polski i Rosji w czasie niedawnego posiedzenia ONZ.
сообщения о том, что вот хотя бы взять в ходе заседания Генеральной Ассамблеи недавно в Нью-Йорке польско-российская делегация встретились, да, и был у них какой-то там разговор на 15 минут.
Była 15-minutowa rozmowa. Ktoś pisze, że jest nadzieja na poprawę stosunków. To samo było za poprzedniego polskiego ministra spraw zagranicznych, ale ja jestem przekonany, że nic się nie polepszy.
Нужно, мне кажется, польское общество не понимает, чем является этот исторический нарратив.
Polskie społeczeństwo nie rozumie, czym jest ta historyczna narracja. Ona daje władzę.
Он дает власть.
Dobre stosunki z Polską rosyjskim elitom jej nie dadzą.
Хорошие отношения с Польшей власть
Po co zamieniać to, co masz, na to, co zniknie?
нынешним элитам не дадут.
To czysto racjonalne i cyniczne podejście.
Зачем разменивать то, что ты имеешь, на то, что у тебя потом исчезнет? Это чисто рациональный и очень циничный подход.
To był petersburski politolog Igor Grecki. Rozmowa została zorganizowana dzięki pomocy Centrum Polsko-Rosyjskiego Dialogu i Porozumienia.
Podcast został przygotowany w ramach współpracy Nowej Europy Wschodniej i Piotra Pogorzelskiego, dziennikarza telewizji Bielsat i autora podcastu Po prostu Wschód.